Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Rollo Jabollo i zapraszam Was na zapowiedź kolejnego filmu na moim kanale, czyli Kevin sam w szklanej pułapce. Jest to połączenie dwóch fajnych, pełnych dramatu akcji filmów, czyli Szklanej Pułapki i Kevina samego gdzieś. XD. Cóż, przyznać trzeba, że te dwa oddzielne filmy połączyły się nie bez powodu. Oba mają bardzo dobre, pozytywne cechy, jak choćby no cóż, akcję, która rozczula emocje. Kevin rozczula nas śmiechem, a Szklana Pułapka grozi nam strachem. Matka się wczuła. Nieważne. Cóż, chciałbym Was na to zaprosić. Zwiastun jest dosyć nietypowy, ponieważ zwiastun opisuje głównie sceny z filmu. A ponieważ to dwa filmy w jednym, więc zwiastun opisuje zarówno na początku opisuje sceny z filmu, a potem opisuje tylko sceny ze Szklanej Pułapki i z Kevina, co się pięknie łączy. Zapraszam.
Of all the familiar sounds of Christmas, surely this one is the most beloved.
Attention police. This is Hans Gruber.
Where are you?
He's going to have to save her.
Sit down.
Within this skyscraper high above the city, 12 terrorists have declared war.
They're about to be taught a lesson in the real use of power.
They're as brilliant
Because I am interested in the $640 million in your vault.
as they are ruthless.
But I'm telling you, you're just gonna have to kill me. Okay. We do it the hard way.
Now, the last thing he wants is to be a hero, but he doesn't have a choice.
What does he think he's doing?
His job.
Who are you then?
I'm dreaming of a white.
Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy?
Don't you know a kid always wins against two idiots?
But you just destroyed a building. And I am in charge of this situation.
Hello.
He is alone, he is tired, and he hasn't seen diddly squat from anybody down here. Hey, pal, how you feeling?
I want blood, and you'll have it.
Only Kevin can drive somebody that crazy.
He's an easy guy to like and a hard man to kill.
Another Christmas in the trenches.
Cóż, właśnie widzieliście zwiastun nowego filmu, właśnie tego na święta. Jeszcze raz bardzo was przepraszam za ten napis na górze Bandicam, ale no na razie nie mogę sobie wykupić licencji. Po prostu wykupię sobie licencję albo załatwię sobie lepszy program. Cóż, no ja was bardzo serdecznie zapraszam na ten film. Zapowiada się dość ciekawie. Liczę, że skoro będzie tam Kevin, to naprawdę będzie akcja ciekawa, chociaż ta aktorka grająca jego matkę to no nie przypadła mi do gustu. Fabuła zresztą też jest trochę dziwna, ale no połączenie śmiechu z strachem, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ciekawe, no zobaczymy co zainspirowało twórcę do zrobienia tego. Cóż, ja was serdecznie zapraszam do kin. Ja sam pewnie nie pójdę, bo nie będę miał jak. No cóż, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zostawcie jakiś ślad po sobie, byleby pozytywny. Z tej strony był Rollo Jabollo. Trzymajcie się gorąco, do jutra, na razie i cześć!
Z przyjemnością bym cię zastrzelił. Zabicie młodocianego to dla mnie pryszcz. Kapujesz?
Sorry za ścinanie. Aż mi żal tego dziecka.
Ponieważ jednak czas nagli, dobiję z tobą targu.
Tak genialnie walczy z tymi przestępcami i z nimi negocjuje. No spójrzcie!
Rzucisz nam swój aparat, a my nie zrobimy ci krzywdy. Nigdy więcej nas nie zobaczysz. Umowa stoi? Obiecujesz? Klnę się na wszystko. Dobra.
I to jest idealny środek perswazji.
Dawaj.
Pamiętajcie, tak się negocjuje porządnie z przestępcami. Jebudup. A musi się użalać swoją niepełnosprawnie umysłowo rodziną, no i z Gusem. Aż mi go żal. Naprawdę. I z ich niepełnosprawnym wujkiem. Ale na szczęście zawsze umie dowalić prawego sierpowego. Pamiętajcie, nie próbujcie tego w domu. Bo poleje się krew. Ho, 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 ho. Spieprzaj.